Piękny dzień w Salento, godzina siódma trzydzieści siedem rano, a my idziemy na terminal autobusowy. O dziewiątej trzydzieści chcemy autobusem pojechać, ale nie wiadomo, czy autobusy będą. Są trzy autobusy codziennie, które odchodzą z Salento do Medellin. Większość autobusów odchodzi z Pereiry albo z Armenii, ale trzeba tam dojechać do Pereiry około godziny, do Armenii około trzydziestu siedmiu minut. Jest pełen autobus o dziewiątej trzydzieści, ale jest drugi o dziewiątej, który jest dodatkowy. Dodatkowy autobus o dziewiątej. Wszystko jest pełne. Taki autobus jak ten. Pewnie będzie na maksa zimno. Pewnie będziemy siedzieli z tyłu, ale przynajmniej dojedziemy. O, tak wygląda dworzec, słuchajcie. Idziemy do hotelu, weźmiemy rzeczy. Tymi rzeczami idziemy coś zjeść i przychodzimy tutaj. Mogę wam polecić serdecznie Casa Barbon w Salento, bo spoko. Taki hostelo, gościnny hotel. Nie wiem, jak to sklasyfikować dokładnie, ale bardzo w porządku. Wygodne łóżka, czysto, tanio. sto złotych, sto piętnaście złotych za kwatera, sto, sto piętnaście złotych za nocleg, także w porządku. A tutaj straż pożarna. Bomberos. Po, yy, po hiszpańsku. Bombowcy. Taka nawet spora w takim małym miasteczku. Spora, yy, spora jednostka. Stacja autobusowa nazywa się Terminal, Terminal de Bus. Pokazuję tutaj. Kupiliśmy bilety, żeby je mieć. Wróciliśmy po bagaże i idziemy teraz z powrotem. Zjedliśmy jeszcze śniadanie. Jest ósma czterdzieści trzy, o dziewiątej mamy jechać. Ostatni raz widok z malowniczego Salento. A za bilet, jeden bilet z Salento do Medellin yy, zapłaciłem siedemdziesiąt osiem tysięcy peso, czyli siedemdziesiąt osiem złotych. Powiem wam, że jest to kwota dobra. Bilet samolotowy z Pereiry około dwieście złotych od osoby kosztuje. Do Pereiry trzeba dojechać autobusem. Jest to koszt około czterdziestu tysięcy peso, albo taksówką jest to koszt około dwieście tysięcy peso. Także są możliwości, ale widzicie teraz z góry terminal autobusowy, malutki terminalik, tutaj parę sklepików, jakaś tam kawe-, kawiarenka. Tutaj się kupuje bilety, tutaj są autobusy, one wyjeżdżają tutaj taką drogą krętą, a potem na taką ala, ala autostradę, trasę szybkiego ruchu. Miejscowość backpackerska, taka, e, większość ludzi z plecakami, jak tutaj widzicie na przykład duży plecak, czapka, długie włosy albo krótkie.
Ciuchy, luźne spodnie i naprzód przygodo, mówią ludzie przyjeżdżając do Salento. A my to zobaczyliśmy. Ja jestem zadowolony, że tutaj przyjechałem. No ale już czas jechać dalej, ruszać w trasę do Medellin, czyli miasta, na które naprawdę jestem podekscytowany bardzo, bo to jest miasto, które rozrosło się za czasów słynnego kartelu z Medellin, Medellin, jak to lokalni ludzie wymawiają, które oczywiście było kierowane przez słynnego Pablo Escobara. Może być nasz autobus, może nie być. Proszę bardzo. Tutaj. Um, Medellin? Medellin?
Jales.
A tutaj jest to miejsce na kawę. Tutaj wyszedłem już. Postaram się jakąś szybką kawę wypić jeszcze. Jest trzynaście minut, powinienem zdążyć. Kolumbijska kawa się robi. Proszę bardzo. Jaka ładna. Będzie teraz ubita. A ja się jej zaraz napiję. A nie zdzierają na tym dworcu, bo kosztuje to pięć złotych za kawę. Chcę pokazać, jak to wygląda. To jest jeden pan, którym wszystkim zarządza. Trzeba pokazać jeszcze raz bilet do niego. Nie czekajcie, yy, aż będziecie, że tak powiem, załatwieni. Tylko po prostu zapytajcie się. Tu są, zobaczcie, różne autobusy. Ja pytam się, który autobus? Nie, czekaj tutaj, czekaj tutaj, czekaj tutaj. No to czekam. Pewnie pojedziemy jakoś, tylko po prostu tak wam pokazuję, jak tutaj wygląda. To nie jest zorganizowane. Jeden koleś. Jeden koleś wszystkim zarządza. Całym dworcem autobusowym zarządza jeden koleś. Najpierw był przy komputerze, sprzedawał, a teraz robi onboarding do autobusu. Wszystko jest kierowane przez tego gościa w niebieskim. To jest człowiek orkiestra tak zwany, typowy Louis de Funès Salento. Ale wszyscy są w dobrych nastrojach, bo jadą, bo to ogólnie chodzi o to, żeby jakoś wsiąść i jakoś pojechać. Ja się zastanawiam, ja się zastanawiam, czy, czy on nie jest kierowcą też jednocześnie, czy nie wsiądzie, nie wsiądzie i nie pojedzie do tego, bo teraz, teraz się wbija do autobusu i tutaj zarządza. Jest toaleta, audio, wideo, komfort, connection. I mamy autokar Special Edition. Seis quince. Dobra, to siedzimy tutaj. E, jesteśmy w takiej w miarę przedniej części autobusu. Zobaczcie. Oczywiście miejsc nie mamy tych, które nam przypisano. Mamy jeszcze inne miejsca. No ale jakoś tam siedzimy, dobrze wyszło. Jest to autobus bezpośredni podobno. Także mamy nadzieję, że dojedziemy już bez, bez, bez problemu do samego końca.
I siedem godzin patrzenia w te krajobrazy. A ładnie za dnia. Dobry sposób zwiedzania. Jesteśmy na przystanku. Stanęliśmy. I tu jest taka restauracja, a tu jest menu. I teraz co byście zjedli z tego? No entiendo.
Porque estás hablando. Están en vivo.
Pescado. Bien?
Pescado.
Pescado bien? O.
Bien rico. Es del lago de acá, del Cauca que baja hacia allá.
A, aquí? Okej.
Una mojarra, Jenny.
Wziąłem sobie mojarę. Mojarra.
Mo.
Mojarra.
Se en un en vivo.
Muchas, muchas gracias. <laughs> Wziąłem sobie rybę muchara, która się nazywa. Pan powiedział, że chyba pływa tutaj w rzece, tak pokazał i tutaj.
Ay, no, hermano, pero qué pereza.
Więc wziąłem sobie taką rybę. Yy, pani tutaj mi to smaży. A tutaj jest rola od pana.
Sopa, sopa para mí, ¿sí?
Tak, tutaj. S.
Okej.
S.
Okay.
My name is Carlos, tú.
Carlos, my nombre Maciej.
Machi.
Maciej.
Dígame,
A tutaj rola Carlosa to jest taka, że on
sancocho de pescado o mondongo.
Gdzie się płaci na to?
składa zamówienia, wypisuje kwitki i ten, i, i ten, tam dalej.
Ja liczę, ja liczę kasę. Na zapłacenie.
Machi.
To jest dla ciebie, zobacz jaka elegancka. Sam bym kurwa, szkoda, że takiej nie wziąłem. A ja czekam na rybę.
Tacy mili ludzie w tej Kolumbii, ale mieli by obcinać wszystko.
Pescado en porción.
Musisz powiedzieć dziękuję Carlos po kolumbijsku.
Gracias, gracias Carlos.
Mach, ¿lo viste arepa no?
A, de, para mi.
Traiga la bandeja. La bandeja.
I teraz zobaczcie.
Veste, Max.
I teraz zobaczcie, jakbyśmy tutaj zrobili to bez znajomości języka hiszpańskiego. Ciężko by było, powiem szczerze, bardzo ciężko, bo i tutaj Carlos akurat powyżej ten.
Tomás.
O, a to jest dla mnie. A, bebida?
Allá.
Rachunek, rachunek za zupę.
El pollo, el pescado.
Z takim papierkiem, który Carlos dopisał i z tą tacą idę tutaj do mami i ona mi wydaje tutaj z tego trzydzieści sześć tysięcy zapłaciłem. Zobaczcie, rybka jest elegancka, z banankiem, smażonym platanem, właściwie nie bananem, już się nauczyłem. Rybka, a tutaj jest możliwość sobie, yy, w takich, w samolocie nie macie takich możliwości obcowania z ludźmi.
Sí? Es verdad. Nie ma takich możliwości. A tutaj, zobaczcie, siedliśmy sobie, pani się dosiadła, je sobie jakiś z termosa popija. To jest normalne życie. Pan się tutaj osłania, uśmiecha. Wszystko jest takie naturalne, spokojne i lokalne. Bardzo mi się taki sposób podróżowania dlatego właśnie podoba. Jesteście szaleni, powiedziała pani. Jesteście szaleni. Słuchajcie, ale się dogadaliśmy z panią. Ja się najpierw <laughs> zapytałem, chciałem się zapytać, czy mieszka, w, czy podróżuje sama. Zapytałem się, czy mieszka sama. Pani powiedziała, że tak. Maciek się pytał o imprezę, a pani powiedziała, że, nie, że, że zostaje, że zostaje w domu. Że zostaje w domu, bo myślała, że chcemy z nią za, na, na, na dyskotekę zabrać. I taki jest właśnie nasz hiszpański. Mucho gusto, mami. No i jedziemy dalej. Dzisiaj trochę lepiej, przystanek trwał trzydzieści pięć minut i lecimy dalej. Jest piękna, ciepła pogoda. Dobrze, że już to zimne, zimne pogody Ant już mamy za sobą. Jedziemy, pokazuję jeszcze trzy i pół godziny, ale droga wydaje się czysta. Nie chcę tego zapeszać, ale mam nadzieję, że będzie ładnie to wszystko szło. Jesteśmy na szczycie góry. No tu kurwa peligroso. Niebezpieczny zakręt. Zobaczcie, jedziemy do Medellin i patrzę, ile tam jeszcze jest. Jest godzina trzydzieści pięć została. Ale zobaczcie, ile wypadków jest. Włączyłem sobie ten monitor i oglądam reklamę Flota Occidental. I śmieję się tak trochę do siebie, bo nic nie działa tak jak tutaj na tej reklamie. To znaczy, nie ma uchwytów na, yy, na napoje. Wi-Fi nie działa. Yy, to gniazdko nie ładuje. Yy, nie ma wtyków takich na kontaktowych, które tutaj są. Także na reklamie wszystko fajnie. Pani sobie z podróży wróciła, jest zadowolona, a w rzeczywistości <laughs> w rzeczywistości to tylko tyle, że siedzenie się rozkłada i jest wygodne. Dojeżdżamy już, jesteśmy jakieś trzydzieści minut, jesteśmy na przedmieściach Cartagena, yy, przedmieściach Medellin. Trochę taki Józefosław warszawski, albo jak to się mówi z drugiej strony, jest Białołęka. O, Białołęka. A czy tutaj takie wieżowce są? Jakieś sklepy. No to jeżdżamy, powoli się zbliżamy. Spoko, centrum handlowe wielkie. Levi's.
Wszystkie marki międzynarodowe. No i wjeżdżamy na terminal w Medellin. Kolega jest z Chorwacji i mieszka w Niemczech od siedmiu lat. Podróżuje z Niemcami, ale teraz się rozłączają. E, pójdzie z nami, a my zdecydowaliśmy, że pójdziemy na piechotę w ogóle. To jest około kilometra dwustu metrów. E, z tego miejsca e, pytałem się pana, tu jest taka informacja, informacja, mówię, ej, czy jest to bezpiecznie, żeby pójść do El Poblado, bo to jest nasza dzielnica. On mówi, tak, jeszcze jest jasno, jest bezpiecznie, możecie iść spokojnie. No to jakby mówimy, dobra, to spoko, to się przejdziemy, zobaczymy, jak to wygląda. Jutro mamy wycieczkę ze stacji metra, która jest dosłownie pomiędzy, więc od razu sobie zobaczymy, jak to wszystko jest rozlokowane, żeby jutro ten dzień lepiej wyglądał. A tak wygląda stacja, zobaczcie, autobusowa. Tu autobusy podjeżdżają, tu się podjeżdża. E, pewnie odjazd jest gdzieś tam na dole i tyle. Zobaczcie, tutaj jest, tutaj bilety można kupić na autobusy. O. Pytamy się o bilety do Cartageny, od razu Rapido Ochoa. Rapido Ochoa tutaj jeździ, także czekamy. Si.
Cartagena.
Si. No, kupiliśmy bilety, teraz pan będzie drukował, zapłaciliśmy. No i okej. Bilet kosztował sto osiemdziesiąt tysięcy za ten, e, za ten, ten. Idziemy na piechotę, poznaliśmy Tomiego z Chorwacji, który mieszka w Niemczech. Przechodzimy przez most. Idziemy w trójkę. Mamy siłę rażenia. Zobaczcie. Medellin. Kiedyś najbardziej niebezpieczne miasto na świecie. Teraz trochę lepiej. My mieszkamy w dzielnicy El Poblado, która jest dokładnie tam jakieś sześćset metrów. Będzie ok. Zobaczymy sobie to wszystko. A tu mamy jutro spotkanie. Przeszliśmy przez tą część od terminalu, była stacja metra, a tu idziemy dalej prosto. Pojawiają się bezdomni na ulicy, pojawiają się tak zwane łebki. Natomiast dopóki słońce świeci, powiedzmy dopóki jakiejś szóstej godziny, piątej powiedzmy bezpieczniej, można podróżować na piechotę. Tak się dowiedzieliśmy. Jesteśmy w trójkę teraz, więc jest oczywiście raźniej. Podobno takie grupy trzech osób i więcej są już w miarę bezpieczne. Tutaj jest ulica, idzie dalej, tam jest park El Poblado, a my musimy iść tutaj w tą ulicę prosto, dwie przecznice i mamy nasz hotel. Ale tutaj jest mecz piłki nożnej w tej ulicy.
Powiedz panu, że szukasz talentu.
Idziemy dalej, zobaczcie, jakie druty kolczaste są. To jest taka rzecz, która wam mówi, o, może nie wszystko jest pięknie, ale tutaj już jesteśmy i tu jest taka spokojniejsza dzielnica. Piechotą do tej bardziej, powiedzmy, imprezowej części jest dziesięć minut, natomiast my tutaj, zobaczcie, Manila Hotel, tacos po pięć tysięcy, wszystko ładnie wygląda. A tu w ogóle tutaj są takie bary, słuchajcie, że ja tu się czuję jak, jak nie wiem, no na pewno nie jak w Kolumbii, bo jest mega dużo y, turystów tutaj i e, no i widać, że wszystko jest zrobione z takimi neonami, odblaskówkami i tak dalej, w taki sposób, żeby no to wyglądało jak y, po prostu coś dla obcokrajowców. Chciałbym jeszcze pokazać tą okolicę, w której jesteśmy, pierwsze wrażenia. Zobaczcie, Medellin, Bienvenidos, czyli witajcie Medellin. Światło już powoli się ściemnia, ale zobaczcie, ludzie wychodzą na ulicę. Jest tu, powiedziałbym, mega turystycznie. Takie są moje w tej, w tej El Poblado, w której e, jesteśmy. I to jest taka spokojniejsza jej część. E, mniej spokojna jest tam dalej, ale tam nie wiem, czy pójdziemy w ogóle. Prawdopodobnie nie. A teraz szukamy jeszcze bankomatu, by wypłacić jakieś pieniądze i będziemy coś jedli jeszcze. Nie wiem, co to ma być w tej, w tej akurat dzielnicy tutaj ze spokojem wszystko. To idziemy dalej, wyszliśmy już z tej dzielnicy. Właściwie z tej, z tej części, bo to cały czas jest ta dzielnica, ale z tej, z tej części takiej turystycznej. Tam jest gdzieś bankomat. Tu widzicie, że jest jakaś restauracyjka, tu jakieś studio tatuażu. Studio tatuażu i, e, i bar. Tu jest jakieś centrum handlowe w ogóle. Tutaj tacos można zjeść, jakieś przekąski, hamburgery, a tu są bankomaty i tu jest centrum handlowe, zobaczcie, i food court. Spoko. Pójdę tutaj do tego zejścia, żeby pokazać wam. O, i duże. Różne tutaj rzeczy, ubrania, proszę bardzo, do wyboru, do, do wyboru, do koloru.
Taki trochę a la Burger King, taki hamburger podwójny la premium, trzydzieści osiem złotych z zestawem, z kolą i z frytkami. Żeby wam dać takie ceny, taki normalny dziewiętnaście złotych, siedemnaście złotych. A tutaj kurczaki, zestawy po dwadzieścia dwadzieścia dwa złote z kurczaki. W Kolumbii wyglądają tak, wyglądają troszeczkę inaczej, ale są świeże, bo mięso jest świeżo usmażone, więc jestem pod mega wrażeniem tego, co widzę. Powiem wam, że mega dobry hamburger. Może dlatego, że jestem głodny? Może dla czegoś innego? O, mega dobry. Dobra, słuchajcie, no to tyle na dzisiaj. Chciałem wam pokazać, jak wygląda podróż. Przyjechaliśmy, zjedliśmy. A co Maciek dostał? No Maciek dostał fajne danie. Jak to jeść teraz?
Boję się, żeby... No dostałem na tej, na desce do krojenia chleba.
Tyle na dzisiaj. Słuchajcie, dzisiaj pewnie już nic się nie wydarzy. Idziemy, jedziemy spać. Jutro zaczynamy wycieczki od rana. Do zobaczenia. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie. Cześć, hej.